Cześć.
Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o metodach dyscyplinowania klasy. Każdy nauczyciel od czasu do czasu boryka się z uciszeniem klasy, z zapanowaniem nad poziomem głośności, który wzrasta niekontrolowanie. I dzisiaj chciałybyśmy sprzedać Wam kilka trików, które w naszych klasach działają doskonale. To może, żeby tak była jakaś chronologia, to zacznijmy od podstawówki.
Tak, jeśli chodzi o młodsze klasy, to mi na lekcjach pomaga takie oto stworzenie. Jest to Silent Fox, czyli lisek ciszy. Kiedy robi się w klasie za głośno, żeby nie krzyczeć i nie nadwyrężać mojego gardła, podnoszę liska do góry. I każde dziecko, które zauważy, że trzymam liska, również go podnosi. Dodatkowo, jeżeli jakiś uczeń nadal rozmawia, wszystkie liski skierowane są właśnie na niego. I taka ostatnia osoba, która zauważy, że czekamy na ciszę, może zostać w jakiś sposób ukarana. Może być albo zapisana na tablicy, albo może dostać minus. Może również to być smutna buźka. Wiadomo, że w młodszych klasach te kary nie mogą być zbyt dla nich dotkliwe.
No, jakaś tam naklejka ze smutną buźką, czerwona, coś tam.
Dokładnie. Myślę, że to jest super pomysł, jeśli chodzi o młodsze dzieci, ale nie do końca pomysł sprawdziłby się w starszych klasach. Prawdopodobnie uczniowie gimnazjum i liceum liska by wyśmiali.
No, chyba tak. Chyba tak. Ja nie próbowałam Silent Foxa. Dla starszych dzieci mam metodę, która związana jest z liczeniem czasu zmarnowanego na każdej lekcji. Metody też trzeba wprowadzić na początku roku szkolnego, najlepiej na pierwszych zajęciach. I ja zawsze nowym grupom mówię, że ja rozumiem, że 45 minut bez gadania to jest prawie niemożliwe. W związku z tym umawiam się z nimi, że jestem w stanie przeznaczyć 2 minuty każdej lekcji na totalne zmarnowanie. I za każdym razem, kiedy już w trakcie lekcji poziom głośności albo zdekoncentrowania zaczyna wzrastać, ostentacyjnie podnoszę rękę, na której mam zegarek i zaczynam liczyć sekundy, które upływają do całkowitego wyciszenia.
Momentu wyciszenia.
Dokładnie. I teraz za każdym razem, kiedy podnoszę tą rękę, tych sekund jest inna ilość. Raz jest to 8 sekund, raz jest to 15 sekund. Za każdym razem te uzbierane sekundy zapisuję w widocznym miejscu tablicy, aby oni cały czas widzieli, że tych sekund przyrasta. Na końcu lekcji sprawdzamy, czy rzeczywiście uzbierały się 2 minuty, czy nie. Jeżeli przez cały tydzień na wszystkich lekcjach w tygodniu nie uzbierają 2 minut, ja najczęściej mam lekcje 3 razy w tygodniu, więc na trzeciej lekcji w tygodniu, na ostatniej, mówię im, że mają 15-10 minut czasu do zmarnowania. Oczywiście do zmarnowania zawsze wymyślam im wówczas jakąś bonusowe zadanie. Jest to albo jakaś piosenka po angielsku, w której muszą uzupełnić słowa. To oczywiście fajnie by było, gdyby to była piosenka, którą oni na przykład akurat słuchają.
Albo fajna gra?
A właśnie, bardzo często są to jakieś tam gry internetowe albo te dołączone do podręczników multimedialnych. Zazwyczaj jest to jakaś gra akurat przypadkiem na dane zagadnienie gramatyczne, więc nie jest to do końca czas zmarnowany, ale dla nich jest to bonus, jest to czas jakiś tam luźniejszy, wolniejszy, więc jest to dla nich fajne, jest o co walczyć. I też staram się, żeby ten bonus był w każdym tygodniu trochę inny, więc cały czas jest to dla nich element zaskoczenia, bo oni nie wiedzą, co będzie tym bonusem w danym tygodniu.
Super pomysł.
Więc metoda super. Mhm.
Tak, powiem szczerze, że pożyczyłam tą metodę od koleżanki i sprawdziła się rewelacyjnie w bardzo trudnej klasie.
Ale myśmy kiedyś rozmawiały właśnie o tej trudnej grupie, w której ty zastosowałaś tą metodę i ty mi też powiedziałaś, że ty tam jeszcze coś wprowadziłaś, jakiś jeszcze system, coś tam znaków jakichś.
A faktycznie, tak, zastosowałam tam taką metodę podnoszenia, pokazywania różnych sygnałów w czasie lekcji. Oczywiście taką metodę trzeba z uczniami omówić już na samym początku roku szkolnego.
Mhm.
W momencie, kiedy uczniowie mają jakieś pytanie, żeby nie rozpraszać lekcji oraz innych uczniów, sygnalizują to w różny sposób.
Mhm.
Jeżeli potrzebują wyjść do toalety, podnoszą rękę w ten sposób. Zamiast przerywać lekcję, mogę po prostu skinieniem dać znać, że mogą wyjść z klasy. Jeżeli potrzebują, powiedzmy, długopisu, mogą podnieść rękę w taki sposób. I zamiast pytać wszystkich innych, ja mogę wziąć długopis z ławki, podejść po prostu, dać im ten długopis, nie przerywając lekcji, dokładnie.
Nie przerywając w ogóle mówienia, prawda?
Jeżeli jest to zwykłe pytanie, po prostu podnoszą rękę i ja wtedy wiem, że pytanie będzie na temat i będzie dotyczyło lekcji.
Lekcji.
Nie zawsze tak się zdarza.
Dokładnie. Tym bardziej, że szczególnie właśnie w takich trudnych grupach oni bardzo łatwo się dekoncentrują i ty tłumaczysz coś, tłumaczysz i w pewnym momencie Jasiu się pyta, a ma ktoś długopis? I wszyscy zaczynają szukać długopisu i lekcja leży. Także też bardzo fajny system.
Dokładnie.
Napiszcie w komentarzach, czy wy macie jakieś super metody, które sprawdzają się w waszych klasach. Chętnie przeczytamy, co sprawdza się u was. To co? Do zobaczenia!